Katar sienny, łzawienie, swędzenie? Poczuj efekt, nie alergię. Alertek Efekt z bilastyną blokuje wszystkie te objawy alergii. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W wieku czterdziestu lat zaczęłam tracić włosy. Może się to zdarzyć już w fazie przed menopauzą, ponieważ spadek poziomu estrogenu osłabia cebulki włosów. Dzięki tonikowi Plantur trzydzieści dziewięć włosy mają teraz pauzę od menopauzy. Wystarczy stosować codziennie i wmasować w skórę głowy. Kofeina wzmacnia cebulki moich włosów i przeciwdziała ich wypadaniu. Dla mocnych i pięknych włosów. Nowość. Plantur trzydzieści dziewięć Tonik. Daj Twoim włosom pauzę od menopauzy.
Warto zażywać lek Ibuvit D trzy i zimą, i wiosną, i latem też. Bo słońce w pomieszczeniach nie zadziała.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Latem osoby starsze powinny zachować szczególną ostrożność. Wysokie temperatury sprzyjają utracie elektrolitów oraz stanowią wyzwanie dla serca. Dlatego wybierz nowość Hydro Optima Senior Cardio, którą warto stosować przez całe lato. Hydro Optima dostarcza elektrolity i nawadnia organizm, a także wspiera prawidłową pracę serca i układu krążenia. Hydro Optima ma niską zawartość sodu, co ma znaczenie dla osób z nadciśnieniem. Hydro Optima Senior Cardio. Więcej niż elektrolity.
Też tak masz? Nadmiernie wypadające i cienkie włosy?
Mamy na to rozwiązanie. Biotebal Max. Biotebal Max to lek zawierający jedyną aktywnie działającą biotynę, czyli debiotynę, która tworzy keratynę, podstawowy budulec włosów. A efekt zobaczysz już po czterech tygodniach. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Biotebal Max. Silniejsze włosy w cztery tygodnie.
Często jemy za dużo. Wtedy czujemy się ciężko. Za szybko, co powoduje gazy. Lub zbyt późno, a to wywołuje uczucie pełności. Czasami trudno to zmienić, ale łatwo sięgnąć po Trawisto. Tabletki Trawisto wspomagają trawienie, eliminację nadmiaru gazów oraz prawidłowe funkcjonowanie przewodu pokarmowego. Trawisto i trawisz to. Jeśli dodatkowo chcesz zadbać o linię, wypróbuj Trawisto Slim.
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny i codziennie świeże oferty. Od poniedziałku do środy. Pomidory na gałązce na wagę tylko trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram oraz nektarynki na wagę jedynie dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Do tego udo lub podudzie kurczaka pakowane próżniowo Kraina Mięs Megapaka tylko sześć czterdzieści dziewięć za kilogram. A z lady tradycyjnej polecamy łopatkę wieprzową jedynie trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. trzydzieści lat niskich cen. Biedronka.
A teraz poczęstuj się gumką.
Daj się ponieść z Airwaves. Sięgnij po Kolagen Beauty. Sekret piękna skóry, paznokci i włosów. Wymagasz więcej? Dołącz booster Ceramid Beauty. Teraz masz podwójną moc, żeby błyszczeć. Kolagen Beauty i Ceramid Beauty. I niech dzieje się kosmos od Doppelherz.
Maja, dasz radę! O nie! Maja wypadła! Co teraz?
Dwunasty albo lepszy!
Widzę bramę. O tak, przez bramę.
Adam, uda ci się!
O nie, nie! Było tak blisko.
Tylko ty i ja.
Wygra!
Prawie cię mam.
Bierz go!
Tak!
Jedź, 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 jedź. Mario Kart World. Tylko na Nintendo Switch dwa.
Odkryj Philips Lumea i aż do dwunastu miesięcy gładkiej skóry. Rwiesz, golisz, ukrywasz, szarpiesz, godzinami ciągle od nowa? Poczuj wolność z Lumea. Depilacja światłem rozprawi się z włosami na całym ciele na dłużej. Inteligentna aplikacja Skin A I nauczy Cię depilować jak ekspert. Innovation and You. Philips.
Kup w Media Expert bezprzewodowy depilator świetlny Philips Lumea do dwunastu miesięcy gładkiej skóry. Teraz w super niskiej cenie.
Daj nura do wodnego tajfuna. Najbardziej epickiego parku wodnego w okolicy.
Hej, Karol.
No?
Dzisiaj robimy Snickersa, park wodny był wczoraj.
Byliście wczoraj beze mnie?
Ale my nie poszliśmy do...
Fajnie było?
Nieważne.
Z X-Force nie musisz zadowalać się samą mocą, gdy możesz mieć tak wiele więcej. X-Force Flex Tefal.
Kup teraz w Media Expert bezprzewodowy odkurzacz Tefal X-Force Flex piętnaście sześćdziesiąt. Odkurza i mopuje jednocześnie. Czas pracy do osiemdziesięciu minut, a dostaniesz aż czterysta złotych zwrotu na konto.
Czy wiesz, co robimy, abyś była pewna, że twoje dziecko dostaje najwyższej jakości produkty bio? Pod uprawy wybieramy pola tylko w czystych ekologicznie rejonach. Tu na Warmii znaleźliśmy takie miejsce. W gospodarstwie ekologicznym H I P badamy nawet nasiona i glebę przed zasiewem, a nasze kontrole są bardziej surowe niż wymaga tego prawo. O najwyższą jakość dbamy od pokoleń. Za to ręczę swoim nazwiskiem.
Próbowałam już chyba wszystkiego do czyszczenia skóry, ale zawsze wracam do różowego płynu micelarnego Garnier. Jeden ruch i makijaż usunięty. Bez sebum, zanieczyszczeń i S P F-ów. I bez podrażnień. Nic nie oczyszcza mojej skóry lepiej.
Płyn micelarny numer jeden w Polsce. Od Garnier naturalnie.
Sponsorem programu jest Vectra, dostawca internetu i telewizji do domu.
Sponsorem programu jest producent kremów suplementacyjnych Ceramic Premium marki Janda.